Co mam zrobić bez serca, jak żyć, bez serca, jak żyć? Miałam myśli spokojne, lecz ktoś wywołał z nich wojnę. Co mam zrobić teraz, jak żyć?
Chcemy uchwalenia projektu obywatelskiego, pod którym zostało złożone 200 tysięcy podpisów. Traktujcie niepełnosprawnych poważnie i niech rząd traktuje niepełnosprawnych poważnie. Chciałem powiedzieć, że ministrem i posłem się bywa, a człowiekiem się jest i trzeba być człowiekiem przez całe życie. Chcemy godnie żyć, chcemy się usamodzielniać, chcemy zakładać rodziny, i chcemy pracować. Ale jak my się mamy usamodzielniać, jak my nie mamy za co żyć, nie mamy asystentów, nie możemy po prostu się wyprowadzić od rodziców, bo nie ma takiej możliwości, bo nas nie stać na mieszkanie, nie stać nas, żeby zapłacić za czynsz, nie stać nas, żeby zapłacić za prąd, za wodę i za wszystkie media. Naprawdę, my też jesteśmy obywatelami, też byśmy chcieli godnie żyć, ale w tej chwili w Polsce się nie da, a nie jesteśmy krajem trzeciego świata. Ja się zastanawiam, dlaczego ja muszę walczyć w XXI wieku o rzeczy absolutnie tak podstawowe, bo to powinno być już dawno zrobione i ja daję mandat pani poseł Hartwich, żeby leżała na sejmowych kafelkach, dopóki projekt obywatelski nie zostanie uchwalony, bo my tego projektu nie odpuścimy.
Ja powiem może tak jak tu kolega powiedział, nie możemy się wyprowadzić od rodziców, bo nawet nie ma programu nie ma asystencji z prawdziwego zdarzenia. Te programy asystenta nie działają dobrze, bo w jednych miastach są od czerwca, w drugich od lipca. Są krótkotrwałe. My żądamy dzisiaj przegłosowania naszej ustawy o rencie socjalnej, żeby ona wyszła z komisji i została procedowana po prostu. No, chcielibyśmy zakładać rodziny. Ja bym chciał nawet pracować. Tylko jak ja mam pracować, jak nie ma ofert pracy dla takich osób jak ja. Dziękuję.
Anna Grynczewska, matka 42-letniego syna. Anna Grynczewska, matka 42-letniego syna z porażeniem mózgowym od urodzenia. Chciałabym, nie będę mówiła dużo, ale mam taki apel do wszystkich ważnych tam w Sejmie. Niech przez chwilę postawią się w naszej sytuacji, zastosują złotą zasadę. Przez chwilę poczują, jak to jest być na wózku, jak to nie móc niczego zrobić, nie móc samemu zjeść, samemu ubrać, wyjść, zarządzać sobą. Niech poczują się, niech nie czekają na czas, kiedy znajdą się w takiej sytuacji, bo wtedy pewnie szybko, szybko będą podejmowali kroki w tym kierunku.
Śmiało można powiedzieć, że zapraszamy pana Kaczyńskiego, który obiecywał pomoc i tej pomocy osoby niepełnosprawne nie dostały, pana Dudę. Proszę bardzo, to co teraz powiedziała tutaj jedna z matek. Niech usiądą na wózek inwalidzki i niech wezmą w rękę 1445 zł. 1445 zł to jest 48 zł dziennie i niech za to wyżyją. Proszę Państwa, tak jak powiedziałam wcześniej, jest na wszystko. Na jakieś idiotyzmy, na miecze, na ryzyka, na jakieś ławeczki. Jest również okradziony Fundusz Solidarnościowy. To są pieniądze, które miały pozwolić właśnie tym rodzinom wyjechać pierwszy raz na turnus rehabilitacyjny. Turnus rehabilitacyjny kosztuje od 8 do 10 tysięcy, a nawet 12 tysięcy złotych. Wózki rehabilitacyjne 12-10 tysięcy złotych. A nawet i więcej. Pionizatory od 18 do 30 tysięcy złotych. Przepraszam bardzo, skąd ta osoba ma brać na to wszystko pieniądze? Mamy wypożyczalnię sprzętu. Nie, my tej wypożyczalni sprzętu, szanowni państwo, nie mamy, bo znów osoby niepełnosprawne zostały oszukane, tej wypożyczalni nie ma, natomiast zostały już wydane na tą wypożyczalnię 200 tysięcy złotych. Przy czym mówiono, że sprzęt że osoby niepełnosprawne będą mogły wypożyczać za darmo. Dzisiaj wypożyczalni się nie ma, ale mówi się, że osoby niepełnosprawne będą musiały za ten sprzęt płacić. Więc jest na wszystko. My żądamy dzisiaj natychmiast podwyższenia renty socjalnej dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji w przyszłości, oddania w całości Funduszu Solidarnościowego, bo na ten fundusz składają się najbogatsi Polacy. Oni nawet nie wiedzą, co się stało z tym funduszem. Oni się dopiero dzisiaj dowiadują. Dowiadują się też przez moje biuro poselskie, że te pieniądze zostały ukradzione osobom z niepełnosprawnościami. Pani przewodnicząca Komisji Polityki Społecznej, pani Rusecka, jak wyżyć za 1445 zł? Proszę powiedzieć, jak wyżyć za 1445 zł? Pani poseł, jak wyżyć za 1445 zł? Ma osoba niepełnosprawna, niezdolna do samodzielnej egzystencji. Pani się nie boi, pani się nie chowa, pani przyjdzie tutaj i spojrzy prosto w twarz tym osobom niepełnosprawnym, które nie mają dzisiaj za co żyć.
Proszę Państwa, czy tak trudno zrozumieć, czy tak trudno zwrócić uwagę na to, że te osoby nie prosiły się o życie? Przecież nasz rząd, który nosi na ustach Jana Pawła II, mówi, że te osoby mają się rodzić. A dlaczego nie pomyślą o tych, które są już narodzone i które teraz i już potrzebują tej pomocy? Przecież my mantra mantrę powtarzamy, jak to ciężko jest nam się żyć i jak to ciężko żebrać o 1%, o dofinansowanie do turnusu, o asystenta, o środki do życia, o pampersy. Proszę Państwa, my nie mówimy, że chcemy polecieć na wycieczkę z synem. My nie mówimy, że potrzebujemy wodnego łóżka. My chcemy po prostu normalnie żyć, a państwo w kraju Unii Europejskiej nawet nam na to nie pozwala. Dziękuję.
Adrianowi daj. Daj Adrianowi, Adrian.
Pierwsza kwestia. Żądamy podwyższenia renty socjalnej. To jest jakby koronny nasz postulat, ale ja może powiem coś inaczej. Żądamy wolności, żądamy godności, żądamy, aby zdjąć kajdany z naszych rąk, żebyśmy byli wolni i równi w środku Europy. Żądamy, aby PiS zreflektował się tuż przed wyborami i pokazał, że umie z nas zdjąć te kajdany z rąk, procedując naszą ustawę i wprowadzając ją w życie na kolanie.
Iwona.
Okay.
Dzień dobry Państwu, Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy. Od jakiegoś czasu po przejściu z wojska zostałem masażystą, więc doskonale znam Państwa sprawy. Pracowałem w przychodni na Warszawie, Skoroszewska 11, tam można sprawdzić moje referencje. Proszę Państwa, to co robią wszystkie rządy od tak zwanej przewrotu, to już przeszło 30 lat, to wszyscy robią to samo. Nie bójcie się powiedzieć, że PiS, PO, SLD, Konfederacja i tak dalej.
Pan o osobach niepełnosprawnych?
Właśnie mówię. Konfederacja to są inni ludzie. To jest ta sama mafia. O ile PO okradło nas podobno na 200 miliardów, to już PiS okradło nas na przeszło 200 bilionów. To jest niestety prawda, to można sprawdzić.
O niepełnosprawnych pan.
Zaraz powiem. Proszę Państwa, zaraz powiem, bo to o to chodzi.
Nie, o niepełnosprawnych.
Do tego zmierzam.
O niepełnosprawnych.
To są pieniądze, które mogły być dla was, dla państwa.
Ale
Ale jednocześnie w tej chwili się wydaje następne pieniądze na naszych młodych ludzi, którzy będą ginąć i będą niepełnosprawnymi wracali z wojny, która nie jest nasza.
na miecze. Dobra, wie pan co, o niepełnosprawnych pan mówi.
Właśnie mówię.
No to pan
I w ten sposób będzie coraz więcej niepełnosprawnych, coraz więcej będzie ludzi chorych, na których nie będzie pieniędzy.
Tylko my teraz, wie pan co, tylko my teraz jesteśmy na proteście osób z niepełnosprawnościami.
Właśnie mówię.
To dziękuję panu. My jesteśmy teraz na proteście osób z niepełnosprawnościami.
No wiem, nie wiem. No właśnie.
Przypominam, osoby niepełnosprawne żyją dzisiaj w naszym kraju za 1445 zł.
Kim jest ta pani?
Bardzo prosimy o głos pani poseł.
Poseł Hartwich.
Nie, nie, nie.
Witam Państwa bardzo
Ja nie.
Nie pani.
serdecznie.
Pani poseł Kozłowska.
Cieszę się, że Was widzę, bo wszyscy walczymy o jedno, o godne życie dla osób z niepełnosprawnościami i godne życie ich opiekunów.
Nie wierzcie tej pani, jeżeli mi zabrali mikrofon, to was pognębią. Będą was szczepiać czwartą, piątą, dziesiątą dawką po to, abyście ginęli.
Szanowni Państwo,
I to jest poważna sprawa. I mówienie, że was niepoważnie traktują, że was nie Tak, ale tak będą was zabijać.
Proszę pana, to nie ten protest. To nie ten protest. Protest jest osób z niepełnosprawnościami.
Tak, tak, będą was zabijać.
Zapraszamy panią poseł. Niech pani nam powie, jak przeżyć za 1445 zł na miesiąc.
To kłamcy, kurde. Będą ludzi, biednych, na biednych ludziach będą teraz
Jak ma przeżyć osoba z niepełnosprawnościami, niezdolna do samodzielnej egzystencji?
drapać się.
I proszę odpowiedzieć na pytanie, bo to jest wszystko też w pani rękach.
Szkoda, szkoda w ogóle tych ludzi mi.
Będzie procedowany projekt ustawy o podwyższeniu renty socjalnej. A
Odnoszę się do Państwa, do osób z niepełnosprawnościami i powiem o tych wszystkich projektach i programach, które zapewne Państwo już otrzymaliśmy.
No, kobieta jakaś prawdę mówi. Przepraszam.
Hańba!
O, czyli ta sama kłamczucha.
Złodzieje!
Jeżeli Państwo będziecie, ja Państwa zapraszam do rozmów w spokoju.
Okradliście niepełnosprawnych!
To nie może być wiec polityczny. To nie może być wiec polityczny.
A jaki koniec?
To nie jest wiec polityczny!
Pani poseł.
Nic nie damy!
Ale nie może, ja nie mówię o tym, bo
Jest zabrane! Nic nie damy! Jest zabrane!
jestem przewodniczącą komisji.
Nic nie damy! Jest zabrane!
Ja powiem, szanowni Państwo, tak, daliście mi Państwo mikrofon, życzę dużo zdrowia i będziemy...
Nic nie damy! Jest
Co to jest ta kobieta na biało
Państwo nie
zabrane!
ubrana?
pozwolicie mi rozmawiać.
Nic nie damy!
Dużo szczęścia.
Jak?
Jest zabrane!
Pani poseł! Poseł, jak przeżyć za 48 zł?
Ta na biało? A ta na czarno co teraz?
Jak przeżyć za 48 zł dziennie?
Nie wiem.
Jak przeżyć?
Z PiSu, bo mówiła, że tyle dali.
Pani poseł, przewodnicząca Komisji Polityki Społecznej.
A. No, a Hartwich ile dała?
Jest projekt renty socjalnej.
Oszustka jedna, no.
Bardzo prosimy, żeby zabrać się do pracy. Bardzo prosimy.
Co robiła pani ta w białym?
Pani poseł, bardzo prosimy. Proszę panią, czy pani wpuści, czy pani
Rząd i partie pieniędzy nie mają.
No jasne.
To są pieniądze nasze.
Ukradzione nam. Tak.
Nasze, nasze.
Tak. Naszych rodziców.
dzisiaj
Nasze pieniądze podatnika.
Tak. Tak jest. Naszych rodziców, naszych dziadków.
Na szable dla Rydzyka jest, za
Tak jest.
do Sejmu.
to mogli dać
Jak żyć
A wie pani ile dali na...
niepełnosprawnym na rehabilitację. Proszę pana, mam synową niepełnosprawną, sparaliżowana cała prawa strona i ma z MOPS-u 600 zł.
posłów z PiSu? Jak żyć? Pani poseł, pani się zamieni na te 1445 zł.
No.
Pani poseł, jak żyć za
I noga, i prawa, i ręka.
Dobra.
I ją reprezentuje.
1445 zł miesięcznie? 48 zł na dzień. Proszę odpowiedzieć na to pytanie. Proszę nie bać się.
Nic nie damy!
Hańba! Hańba!
Jest zabrane!
Hańba! Hańba!
Hańba! Hańba!
Hańba!
Hańba krzyczą ci, co sami do tego doprowadzili. <laughs> Bezczelna baba.
Hańba! To jest hańba.